Szczęść Boże, rodacy, i ratuj się kto może, kiedy rząd idzie w zaparte i jedzie na nas tym kombajnem eurokołchozowym, który ma zaorać polskie rolnictwo, ma zasypać polskie górnictwo i ma wywłaszczyć powszechnie Polaków z ich nieruchomości pod pretekstem docieplania, termomodernizacji. I pan, panie ministrze, idzie w zaparte i to jest zwyczajny faszyzm, <laughs> panie ministrze. Historyczne doświadczenia przekonują nas, że totalniackie rozwiązania w dwudziestym wieku mające barwę brunatną czy czerwoną, to uwaga, na co dzień wcale nie były jakieś hordy strasznych esesmanów i enkawudystów, czekistów, tylko to byli tacy mili ludzie jak pan, implementujący rozmaite normy, które przychodziły z góry. Jak pan czy panie, które siedziały w tym tramwaju rządowym jeszcze parę miesięcy temu, ale godziliście się na to wszystko. Precz, precz z eurokołchozem. Właśnie dlatego, że Europa chcielibyśmy, by przetrwała i Polska, i naród polski, dlatego precz z eurokołchozem. Polecam lekturę. Polecam lekturę pani marszałek przede wszystkim. Państwowy Instytut Geologiczny przewiduje, że kończy się ocieplenie klimatu i niedługo zacznie się ochładzać. Niedługo to oczywiście jest perspektywa dekad, ale ponieważ cała ta wasza <laughs> eurokołchozowa doktryna jest oparta na bredni walki z emisją dwutlenku węgla, bez której to emisji próżno by marzyć o takiej pięknej wiośnie jak w roku dwudziestym czwartym, bo nie byłoby, nie byłoby bez dwutlenku węgla fotosyntezy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle. Panie pośle.
Więc przeczytajcie sobie, że Państwowy Instytut Geologiczny mówi, że właśnie wahadło się wychyla, a zatem grunt, grunt.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Panie pośle, nie chcę panu wyciszać mikrofonu.
Bardzo dziękuję pani marszałek.
Minęły dwie minuty.
Proszę zerknąć.
Minęły dwie minuty. Minęły dwie minuty.
Koniec ocieplenia klimatu, niedługo zacznie się ochładzać.
Słyszałam pana wyraźnie.
Chciałbym bardzo, żebyśmy uznali język warszawski za język lokalny. Jestem Wielkopolaninem. Proszę uznać mój, moje dialekty za dialekty mniejszości narodowej. Kaszubi, proszę bardzo. Mazowsze, proszę bardzo. Proszę Państwa, Polska Rzeczpospolita jest krajem, który składa się z różnego rodzaju nacji. Ludzi, którzy wychowali się wspólnie, kształtują swój światopogląd, swoją ojczyznę. I też oczywiście mogę mówić, że jestem warszawiakiem, ale moją ojczyzną jest Polska.
Tylko tyle, że to niczego nie zmienia. Ja jestem Polakiem przede wszystkim, potem warszawiakiem. I tutaj chyba jest klucz sprawy. Państwo myślicie, że dobrymi chęciami cokolwiek się zbuduje. Otóż dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane, zawsze tak było i zawsze tak będzie. To, że dzisiaj mówicie po to, żeby ktoś wam oklaski bił, stanowi jedynie o tym, że nie macie wyobraźni przestrzennej. Otóż pierwszym krokiem, z tej mównicy dziś padło to kilka razy, to jest pierwszy krok. Drugim krokiem jest uznanie mniejszości, a trzecim separatystyczne ruchy doprowadzą do wydzielenia albo chęci wydzielenia części polskiej terytorium. A ten jegomość, który tam ciągle drze się w tej fladze żółto-niebieskiej, ostatnio powiedział, że ma obywatelstwo polskie, ale nie jest Polakiem. Jeżeli to jest dla was autorytet, albo jeżeli to dla was nie jest wykrzyknik w tym parlamencie, to kogo wy tu reprezentujecie? Rzeczpospolitą czy partykularne interesy grup społecznych, które chcą separatystycznych ruchów w Polsce? Nie możemy do takich rzeczy dopuszczać. Myślcie, co robicie. Do pani Szumilas, nie ma jej tutaj. Proszę państwa, ja się wychowałem w trudnych czasach, jak większość z nas zresztą, ale ja sobie nie przypominam, żeby Śląsk miał gorzej niż kto inny w Polsce. Jeżeli ktokolwiek w Polsce chciał na zakupy jechać, to właśnie jechał tam. Jeżeli trzeba było narty kupić, to trzeba było jechać tam. A najlepiej by było, gdyby w górniczym sklepie mieć znajomości, to lodówka i pralka nie była żadnym problemem. Jeżeli to dla was była kara w tamtych czasach, to pytam się, czym jest kara? Wy byliście zawsze specjalnie traktowani, ale nie dlatego, że jesteście Ślązakami, tylko dlatego, że ciężko pracowaliście, że, w, że ciągle dowiadywaliśmy się, dowiadywaliśmy się, że w kopalniach giną górnicy po to, żeby inni mieli ciepło. To to jest szacunek dla was, a nie to, że sobie ojczyznę Heimatem nazywacie. Heimat to jest słowo niemieckie. Dziękuję.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Płatności gotówkowe tylko do kwoty dziesięć tysięcy euro. Taka propozycja została dziś przegłosowana przez Parlament Europejski. Polski rząd popiera to rozwiązanie. Zgodnie z obowiązującymi przepisami transakcje gotówkowe powyżej dziesięciu tysięcy euro są kontrolowane. Sprzedawca ma obowiązek zweryfikować takiego klienta pod kątem źródła pochodzenia pieniędzy i zaraportować transakcję Generalnemu Inspektorowi Informacji Finansowej. Unia obniżyła właśnie ten limit do trzech tysięcy euro. Związek Przedsiębiorców i Pracodawców uważa, że przyjęcie limitu dla transakcji gotówkowych jest zbyt daleko idącą ingerencją w swobody obywatelskie oraz prywatność obywateli. Nie pomoże to w ograniczeniu szarej strefy. Przestępcy mają sposoby, by wprowadzać do legalnego obrotu pieniądze pochodzące z nielegalnej działalności w sposób inny niż płacąc gotówką. Każdy powinien mieć wybór co do tego, czym chce płacić A eurokraci z rządem w Polsce pod pretekstem walki z przestępczością pozbawiają obywateli Unii Europejskiej wolności gospodarowania i prawa wyboru sposobu płatności. Już dziewiątego czerwca wybory do Parlamentu Europejskiego. Najważniejsze wybory w historii Unii Europejskiej, bo zagrożone są podstawowe wolności i to nie są żarty. Gotówka i złotówka. Żaden poseł, europoseł Konfederacji nigdy nie poprze ich likwidacji. Dziękuję.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, my się przedstawieniem naszego stanowiska podzielimy pomiędzy trzech posłów, chociaż mamy bardzo niedużą ilość czasu, ale do rzeczy. Najpierw pochwały. Panie ministrze, z paroma rzeczami trudno się nie zgodzić. Cieszymy się, że zapowiadana jest profesjonalizacja kadrowa M S Z, inwestycje w infrastrukturę, informatyzacja. To są rzeczy dotyczące zarządzania urzędem, a nie definiowania polskiej, polską racją stanu. Mniej konfliktów w sferze publicznej z innymi państwami to nam nie zaszkodzi. Potrzebujemy realizacji twardej naszego interesu, a nie gadania o tym, z kim to nie mamy konfliktu. Równoważenia kierunków polityki zagranicznej tak i w sferze polityki migracyjnej parę rozwiązań sensownych. Już wysłałem pismo do pańskiego urzędu, żeby nam udostępnić białą księgę w sprawie nadużyć wizowych. Chcemy być w tej debacie, jak uszczelnić politykę migracyjną. No ale przejdźmy do krytyki, żeby nie było zbyt słodko. Więc po pierwsze, słuchając tego wystąpienia, miałem wrażenie, niestety muszę to powiedzieć, chaotyzmu. Do tych samych tematów, takich jak Unia Europejska, Rosja, stosunki wewnętrzne tutaj z PiS-em, pan minister był uprzejmy wracać po trzy cztery razy, nie kreśląc strategii, tylko formułując wypowiedzi w sposób publicystyczny. Gdyby odjąć wątki związane z polemiką z PiS-em, to to wystąpienie byłoby przynajmniej o jedną trzecią krótsze. Zaraz po pańskim wystąpieniu nastąpiła konferencja prezydenta Rzeczypospolitej, który poczuł się w obowiązku polemizować z połową pańskich tez na temat PiSu i dorobku poprzedników, co sygnalizuje całemu otoczeniu międzynarodowemu, że nic się nie zmieniło od okresu rządów PiS. Polska polityka zagraniczna nadal jest zakładnikiem polityki wewnętrznej, polscy politycy się kłócą, konstytucyjne władze nie współdziałają, po prostu nie wygląda to tak, jak powinno. Zmieńmy to. Następna sprawa to braki. Chcę zwrócić uwagę na braki. Uważam, że zdecydowanie za mało było o Afryce. Po Azji i Ameryce Łacińskiej pan minister się właściwie ledwie prześliznął. Indie, Chiny wspomniał jednym, dwoma zdaniami. Zabrakło obszernego całego podrozdziału o tym, jak zorganizować dobrą, profesjonalną dyplomację ekonomiczną. Premier Morawiecki zapowiadał w tej sprawie wielkie reformy. Skończyło się porażką, nie ma co ukrywać. Skończyło się porażką, mamy zdegradowaną, niedokończoną w swojej reformie dyplomację ekonomiczną. Inne państwa załatwiają swoje gospodarcze interesy, a my, a my niestety nie. Ach, pan minister dopowiada, że ten dział jest poza M S Z. Trzeba to zmienić. Trzeba to zmienić. Podobnie jak zamieszanie wokół kierowania polską polityką europejską.
Pominięte zostały też interesy Polaków, które zostały pozornie uprzywilejowane przez wyłączenie ich do osobnego expose, które nie wiemy, kiedy będzie wygłoszone przed Senatem. To ryzykowna strategia, bo sygnał do ambasad idzie taki, że polityka dbania o Polaków poza granicami to coś osobnego od polskiej polityki zagranicznej. Potrzebujemy solidnego expose, gdzie zdefiniujemy polską rację stanu w odniesieniu do Polaków na Ukrainie, do Polaków na Białorusi, do Polaków na Litwie, do Polaków na Wyspach Brytyjskich i we, w, na, w Niemczech i we wszystkich państwach, gdzie oni żyją i być może naszą debatę oglądają, żeby wiedzieli, że polska dyplomacja za nimi stoi. Co do tego, co się pojawiło, jeśli chodzi o Unię Europejską, brak strategii. Najbardziej konkretna rzecz, którą pan minister niestety zapowiedział, to ustępstwa, to robienie kompromisów. Dziwna to doprawdy strategia negocjacyjna, kiedy zapowiada się w szczegółach, jakie kompromisy jest się gotowym zrobić. Wolelibyśmy, żeby pan minister trzymał karty schowane i tego nie odkrywał, a wolelibyśmy najbardziej, żeby pan minister nie robił żadnych ustępstw, ani, ani rząd premiera Tuska nie robił żadnych ustępstw. Spodziewamy się, że te ustępstwa będą, ale uważamy, że nie powinniśmy ani kroku wstecz na gruncie traktatowym. Nie usłyszeliśmy, jak ma być wykonana ta obłędna polityka klimatyczno-energetyczna, nie usłyszeliśmy, jak mają być uszczelnione granice europejskie. Jeśli słuchać z uwagą tego, co pan minister mówił, to założenia pańskiej polityki migracyjnej są w kolizji z właśnie przyjętym unijnym pakietem do spraw azylu i migracji. Jednocześnie afirmuje pan bardzo mocno integrację europejską. To jest w kolizji. Więc pytanie, jaka jest polska strategia na to, żeby nasze było tutaj realizowane, a nie szkodliwe. Dalej, Niemcy. Piękne pochwały, mogłaby ambasada niemiecka za takie pochwały zapłacić, natomiast zabrakło oczekiwań. Moim zdaniem oczekiwania nasze powinny przeważać nad, nad pochwałami. Ukraina i Izrael bardzo mięciutko. Jeżeli pan minister chce poszukiwać prawdy wspólnie z partnerami ukraińskimi, to obawiam się, że może pan minister jej nie znaleźć. Prawda o historii jest znana. Oczekujemy, żeby strona ukraińska zaprzestała kłamstw. Dziękuję, zostawiam resztę czasu moim kolegom.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, jesteśmy świadkami kolejnego aktu dramatu pod tytułem Nieistniejąca polska polityka zagraniczna, polityka kopiuj wklej, a scenariusze tej polityki bowiem piszą nam inni, czego nawet pan minister Sikorski specjalnie nie ukrywa. Jesteśmy uzależnieni na wskroś od stanowiska Stanów Zjednoczonych i Unii Europejskiej, a wielki wpływ na nasze decyzje posiadają również inne państwa, na przykład Niemcy, Izrael, Ukraina czy Wielka Brytania. Przykład, jak się dowiadujemy, nie powinniśmy nawet jednoznacznie wyrażać opinii, że państwo Izrael dokonuje ludobójstwa na ludności palestyńskiej, chociaż jest to, jak sądzę, kwestia oczywista.
Podkreślacie Państwo kwestię bezpieczeństwa, więc warto przypomnieć wypowiedź waszego prezydenta Komorowskiego z dwa tysiące dwunastego roku o tym, że Polska jest tak bezpieczna, że może się rozbrajać i likwidować jednostki wojskowe, a już półtora roku później Rosja zajęła Krym. To jest wasza zdolność przewidywania rozwoju sytuacji przez wa-, przez wasz lewicowy obóz polityczny. Mówicie, ma-, mamy czas przedwojenny. Czy wy na serio nas wkręcacie w cudzą wojnę? Dlaczego nikt z was nie wspomina o negocjacjach pokojowych, o których sygnałach dowiadujemy się na przykład z obozu Donalda Trumpa, byłego, a może i przyszłego prezydenta Stanów Zjednoczonych? Jako przedstawiciel polskich przedsiębiorców zorientowany na eksport polskich wyrobów domagam się rozmów pokojowych, a nie nagonki na eskalację działań wojennych. Granice z Rosją i Białorusią są dla polskiego biznesu zamknięte z uwagi na sankcje, a eksport na Ukrainę nie istnieje z oczywistych przyczyn. Pan minister ukazuje nam jakąś ułudę znaczenia Polski w Trójkącie Weimarskim. No nie, Polska jest tu klasycznym junior partnerem. Osią Unii jest i pozostaje oś Berlin-Paryż, choćby Tusk spędzał w Berlinie każdy weekend. Co najgorsze, format, w którym Polska rzeczywiście mogłaby mieć coś do powiedzenia, czyli Grupa Wyszehradzka, z winy polskiego M S Z-u sukcesywnie traci na znaczeniu, ponieważ polski M S Z wyraźnie różnicuje poprawną postawę, poprawną Polski i Czech wobec nierozumnej polityki Słowacji i Węgier. Rząd zdaje się nie akceptować sytuacji, że Słowacja może po prostu prowadzić słowacką politykę zagraniczną, a Węgry politykę prowęgierską. Powielanie przez nasze M S Z popularnej wśród unijnych pseudoelit postawy połajanek, zarówno słownych, jak i politycznych wobec Węgier czy Słowacji musi budzić nasz gwałtowny sprzeciw. Węgry bowiem zawsze darzą Polskę szczególnym szacunkiem i bezsensowne starania naszych rządów, naszych rządów, pomimo tak pięknej historii i tradycji, to jest w zasadzie, e, poz-, próby pozbycia się najbardziej lojalnego partnera Polski, e, zajmującego na dodatek kluczową poli-, pozycję europejskiej geo-, geopolityki z końcówką kolejowego jedwabnego szlaku włącznie. To jest coś, na co się nie godzimy. Musimy ponownie, moim zdaniem i zdaniem Konfederacji, odrestaurować dobre stosunki w Grupie Wyszehradzkiej. Dziękuję bardzo.
Myślę, że debata na temat polityki polskiej w, w sprawach zagranicznych powinna mieć własną wagę i marszałek Sejmu nie powinien w tym samym czasie, kiedy minister spraw zagranicznych przedstawia plan Rzeczypospolitej, planować jakichkolwiek komisji. Na litość boską. Ja byłem, pan minister przemawiał, ja na dwóch byłem. No. To tak po prostu myślę, że nie godzi się, żeby pusta sala była w trakcie, kiedy mówimy o przyszłości Polski.
Proszę państwa, no tak, bo to wynika z tego, że my nie jesteśmy zainteresowani. Siedzi korpus zagraniczny, siedzą dyplomaci praktycznie z całego świata. Bardzo mnie to cieszy. Tylko nie rozumiem, dlaczego w tym samym czasie, w tym samym momencie minister spraw zagranicznych musi wywlekać nasze sprawy i różnego rodzaju bardzo małe problemy, takie w istocie jeszcze wychodzące z kampanii, oparte najczęściej o kłamstwa. Nie wiem, po co tak naprawdę w sytuacji, kiedy mówimy o świecie, o pol- miejscu Polski w świecie, wyciągać takie nasze polskie brudy. Po co to? Przecież pan majestat Rzeczypospolitej dzisiaj stojąc tutaj reprezentował. Po co te konfabulacje? Po co te kombinacje jakieś? Mówi pan o wizach, a przecież, a przecież to pan zlikwidował te, te konsulaty. Przecież to pan outsourcing tam wprowadził w tamtych czasach. Więc szczerze mówiąc, szczerze mówiąc, no trochę cienko to wygląda, że obrabia pan cztery litery Rzeczypospolitej wobec prze, przedstawicieli całego świata dyplomacji. Bardzo mi źle z tym, po prostu musiałem to panu powiedzieć, bo to bardzo małe. Natomiast wiecie państwo, no, ja byłem wiceprzewodniczącym Komisji Obrony Narodowej w ósmej kadencji. To była ta kadencja, która była natychmiast po rządach, między innymi pana ministra. I, i jak pan minister stojąc tutaj mówi, że wreszcie mamy wybudowaną bazę w Redzikowie, to ja myślę, że pan coś sobie uroił po prostu. Ona po prostu tam stoi, dlatego że właśnie wy żeście stracili władzę, bo za waszej władzy zakaz był absolutny przecież. Pan premier nie odbierał telefonu w tej sprawie od prezydenta Stanów Zjednoczonych i chwalił się jeszcze tym, no. I, i powiem państwu tylko tyle, że wtedy, kiedy nikt w piachu miał nie sypać w tryby polsko-rosyjskie, przypomnę, to było właśnie między innymi w sprawie Redzikowa, Amerykanie spotkali się z Komisją Obrony Narodowej, której ja byłem wiceprzewodniczący, i poprosili nas, żebyśmy ponad wszelką cenę nie używali sformułowań stałe bazy na terenie Rzeczypospolitej. Dziś te stałe bazy mamy. I teraz, proszę państwa, najważniejsze. Bardzo się cieszę, panie ministrze, że docenia pan bezpieczeństwo Polski, patrząc na stosunki polsko-amerykańskie. No ale na litość boską, to nie jest wasza zasługa, na litość boską, no. Pańskie tweety są znane na całym świecie i one absolutnie proamerykańskie nie były. Więc szczerze mówiąc, proszę państwa, prezydent Rzeczypospolitej dzisiaj siedzący tutaj chyba w największym zakresie zrobił wszystko, żeby te stosunki polsko-amerykańskie były na najwyższym możliwym poziomie. I takie dziś są. I też chodzi o to, żeby w te tryby nie sypać piasku. O to zwracam się z gorącą prośbą do Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Nigdy w Polsce nie było tak dobrych relacji jak pomiędzy Polską a Ameryką. I myślę, że będę przedstawicielem <clears throat> większości prawicy polskiej Że my akurat trzymamy kciuki za Donalda Trumpa i trzymaj się, Donald, mimo że imię to, ale to inna sprawa. Proszę Państwa, powiem tak, <laughs> no tak, to prawda. Muszę powiedzieć, że rozmawialiśmy na temat bezpieczeństwa europejskiego tutaj. W oczywisty sposób nikt normalny nie może powiedzieć, że bezpieczeństwo w Europie może być oparte jedynie o Stany Zjednoczone albo jedynie o naszych zachodnich sąsiadów. Ta koabitacja na terenie Rzeczypospolitej tych dwóch interesów, bo to są dwa różne interesy, a tym wspólnym jest bezpieczeństwo Europy, jest trudne i ciężkie. Polska okazała się partnerem wartym zauważenia przez Stany Zjednoczone, stąd decyzje na temat F trzydzieści pięć, stąd decyzje na temat wysokiej klasy techniki wojskowej, sprzedaży, nawet technologii. To Amerykanie nieczęsto robią. A tu zrobili. Wielki szacun za dyplomację ówczesną i doprowadzenie do tego poziomu relacji. Natomiast proszę Państwa, jak ogłoszono w Niemczech działania bojowe, znaczy manewry bojowe, na dwadzieścia trzy wozy bojowe osiemnaście popsuło się za bramą. Marynarka wojenna z niemiecka, proszę Państwa, jeden okręt pływalności jest pełnej. O czym my mówimy? Najpierw nasi zachodni sąsiedzi muszą się wziąć za siebie, a nie za nasze bezpieczeństwo. Nie daj Boże. Amerykanie to jest bezpieczeństwo Rzeczypospolitej i nasza własna armia, o czym warto wspomnieć. A C P K, tutaj pan, pan minister mówił o tym, że jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, no to musimy rozwijać koleje i tak dalej. A co z C P K? Co z C P K? Przecież to jest jeden z gwarantów bezpieczeństwa, szybkiego przerzutu yy, wojsk.
Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję bardzo.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, debata o polityce zagranicznej sprowadzona do poziomu groteski. Dwie strony Wysokiej Izby licytują się i przekrzykują w tym, kto będzie bardziej antyrosyjski i kto będzie bardziej proamerykański. Polityka polska nie wstała z kolan, zmieniła klęczniki. To, że doszukujecie się państwo subtelności w swojej w istocie tożsamej linii polityki zagranicznej, kto antyszambruje przede wszystkim w Berlinie, a kto jedzie prosto do Waszyngtonu, kto zahaczy o Tel Awiw, Jerozolimę, to są subtelności. Nie różnicie się w waszej polityce zasadniczej. Jesteście jedni i drudzy podżegaczami wojennymi, którzy naród polski uczynili zakładnikiem cudzej racji stanu, cudzego interesu. Dogmaty Judeoidealizmu, atlantyzmu, oczywiście, oczywiście antyrosyjskości, z której rządy Zjednoczonej Łżeprawicy uczyniły jedyny dogmat polskiego patriotyzmu. I teraz zobaczcie, zobaczcie, szanowni czcigodni eks-ministrowie, z tej strony komuna, eurokomuna elegancko załatwia was w dniu dzisiejszym, was oskarżając o to, że jesteście <laughs> ruskimi agentami, i cała debata o polityce zagranicznej i cała debata zagranicz- o polityce zagranicznej zjechała do rowu. Mało czasu, mało czasu. Debata średnia, jak na stosunki międzynarodowe, o których tutaj się więcej milczy niż mówi, więc ja pozwolę sobie polecić lekturę szanownym państwu i, i lewicy z lewej, i lewicy z prawej strony sali. Raport, panie ministrze, to dla pana będzie też użyteczne, Rand Corporation, taki trust mózgów, taki think tank amerykański, raport z osiemnastego roku, U S Presence and the Incidence of Conflict, czyli wpływ obecności baz amerykańskich w świecie, politycznej, militarnej obecności Stanów Zjednoczonych na ewentualne zwiększenie ryzyka konfliktu zewnętrznego, wewnętrznego. I w tym raporcie, to będzie koniec mojego wystąpienia, więc bardzo proszę panią marszałek o sekundy cierpliwości. W tym raporcie czarno na białym towarzysze amerykańscy samych siebie informują. However, provision of U S military assistance may be associated with increased state repression and incidents of civic, of civil war. Obecność amerykańska, polityczna, zmilitaryzowana w świecie, co dla Amerykanów nie jest problemem, zwiększa jednakowoż, pisze, piszą analitycy Rand Corporation, zwiększa prawdopodobieństwo represywności reżimu i z tym właśnie mamy tu do czynienia, prawda? Mowa nienawiści będzie za chwilę penalizowana. Każdy, kto wierzga przeciwko ościeniowi i kwestionuje wasze dogmaty, zostaje ruskim agentem. Trzyliterowe służby składają wizyty opozycji realnej, opozycji realnie antysystemowej, prześladowania, cenzura, represywność systemu i prawdopodobieństwo wojny domowej. Mamy tu do czynienia z wojną domową in statu nascendi. Wojną, którą wytoczyci o to, kto się pierwszy czyjej klamki uwiesi. A suwerenność, niepodległość, Dobrostan, bezpieczeństwo narodu polskiego są składane na ołtarzu tej absurdalnej polityki. Ona oczywiście nie jest absurdalna, ona jest logiczną konsekwencją błędów, zaniechań. Zła historia jest matką złej polityki. Józef Szujski, historyk dziewiętnastego wieku, notabene cytowany przez Bronisława Geremka, świeć Panie. Zła historia jest matką złej polityki. Nie, nie. Polski patriotyzm nie ma być redukowany do antyrosyjskości, antyniemieckości. Nie ma być redukowany do hurra entuzjazmu składania polskich interesów na frontach cudzych wojen, na ołtarzach cudzych interesów. Dziękuję bardzo, pani marszałek.
Dzień dobry, szanowny panie marszałku, Wysoka Izbo. Tutaj pan sekretarz stanu powiedział, że ta ustawa nie zmieni praktycznie nic. Ona zmieni praktycznie wszystko, ponieważ co do zasady tutaj podatki faktycznie się nie pojawią czy nie zwiększą nowe, ale Urząd czy Krajowa Administracja Skarbowa będzie miała narzędzia do tego, żeby sprawdzać, którzy podatnicy powinni te podatki w ogóle płacić. Na razie nie ma takich narzędzi, żeby podwórkowy handel, który przeniósł się do internetu, żeby zdzierać za to jeszcze z ludzi pieniądze. Ta implementacja tej dyrektywy unijnej tutaj nam wprowadzi to, że będziemy sprawdzać, czy ludzie, którzy powyżej trzydziestu transakcji nie kwalifikują się do tego, żeby oni w ogóle prowadzili działalność gospodarczą. Jeżeli będziemy mieli matkę, która robi sobie porządek, czy wietrzy szafę, jak to się mówi, będzie sprzedawać ciuchy po dziecku, które już z nich wyrosło i sprzeda ich pięćdziesiąt w ciągu roku, to się okaże, że Krajowa Skarb- Administracja Skarbowa ją wezwie na wyjaśnienia, czy ona nie prowadzi działalności gospodarczej, czy ona tych ciuchów przypadkiem nie kupiła taniej i nie sprzedała drożej, bo jeżeli tak, to powstanie obowiązek podatkowy. Jeżeli ktoś po wejściu tej ustawy w życie kupi sobie buty na promocji na O L X i stwierdzi, że mu się kolor nie podoba i kupi je za pięćset złotych, a sprzeda później za osiemset, to powstanie obowiązek podatkowy. I dlatego teraz tych podatków nie ściągano, bo nie miało narzędzi do tego, żeby obywateli w tak prostych sprawach nawet inwigilować. Tutaj nawet nie trzeba będzie pięćdziesięciu transakcji. Jeżeli ktoś sobie kupi używaną kolażówkę z karbonową ramą za osiem tysięcy złotych z hakiem i stwierdzi, że nie chce nią jeździć, kolor mu się nie podoba albo złamie nogę i sprzeda ją później za dziewięć tysięcy złotych, to od tysiąca złotych z marszu będzie musiał zapłacić podatek dochodowy, a szczęśliwy nabywca kolażówki to nie daje wiary w to, że kupujący nie będzie informacji o kupującym. To szczęśliwy nabywca będzie musiał zapłacić podatek od wzbogacenia się, bo za dziewięć tysięcy złotych, od których wcześniej odpłaci, odprowadził podatek, będzie musiał za to zapłacić. Więc Konfederacja jest przeciwna tej ustawie, ponieważ to będzie inwigilacja obywateli i tutaj często dyskutujemy o tym, że rząd ma pomagać obywatelom, bo ich, no, bo ich na, nich nie, na nic nie stać, a ta ustawa sprawi, że ich będzie stać na jeszcze mniej. Dziękuję.
Pamiętamy, jak otworzyła się Unia Europejska i skutki tego otwarcia, powiedziałbym, w sposób niezabezpieczonego przez interesy polskie, doprowadził do tego, że W Polsce było gigantyczne bezrobocie, że Unia Europejska wydrenowała z Polski najlepszych, bo miliony Polaków wykształconych tutaj, lekarzy, inżynierów, techników. Oczywiście Polska wzięła za to hipermarkety, wzięła całą nowoczesność, likwidując setki tysięcy sklepów małych, wprowadziła tutaj swoje porządki. Nie wiem, dlaczego Włosi mogli zabezpieczyć swoje interesy w hipermarketach, dlaczego Czesi mogli, Polacy otworzyli się jak zwykle na wszystko i wszędzie. Unia Europejska, nie czynię z tego zarzutu, czerpała, bo dawaliśmy im wszystko. Dziś usłyszałem, że my płacimy praktycznie składki w wysokości pobieranych kwot. Proszę Państwa, my płacimy z własnych dochodów, a Unia Europejska, dając nam pieniądze, mówi, na co te pieniądze mamy wydawać. Zazwyczaj, zapewne przez przypadek, są to, to są instrumenty, z których musimy korzystać, a produkowane są na Zachodzie, najczęściej w Niemczech. Nie przez przypadek ta piramida finansowa w postaci euro ma gdzieś swój koniec zaplanowany, dlatego że Niemcy, i tutaj Państwo będą pewnie zaskoczeni, mają zapasy Deutsche Mark, jakby co, przejdą z dnia na dzień. Dzisiaj cieszę się bardzo, że skandowaliśmy polski złoty i Polska narodowa w Unii Europejskiej, a nie jakieś państwo.